Hej, hej, witajcie ponownie. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam rozwiązanie i omówię zadanie maturalne na temat mszaków. Przeczytajmy wprowadzenie do zadania. Mchy i paprocie należą do dwóch grup roślin, które jako pierwsze opanowały środowisko lądowe, ale wywodzą się z różnych linii rozwojowych i dlatego różnią się niektórymi z uzyskanych adaptacji do tego środowiska. Teraz czas na polecenie. Zaznacz właściwe dokończenie poniższego stwierdzenia. Charakterystyczną cechą mchów odróżniającą tę grupę roślin od paproci jest. Prawidłowa odpowiedź to C. Dominacja haploidalnego gametofitu. Mszaki to jedyne rośliny lądowe, w których cyklu rozwojowym dominuje gametofit. U pozostałych roślin pokoleniem dominującym jest sporofit. Gametofit to pokolenie rozmnażające się płciowo za pomocą gamet, czyli komórek rozrodczych. Sporofit to pokolenie rozmnażające się bezpłciowo za pomocą spor, zarodników. Gametofit mszaków jest zielony, a więc przeprowadza fotosyntezę, dzięki której staje się samowystarczalny. Sporofit mszaków jest bezzieleniowy, a więc nie przeprowadza fotosyntezy i musi pobierać substancje odżywcze od gametofitu, od którego jest zależny. Przeanalizujmy kolejne polecenie. Określ, czy listek mchu jest strukturą homologiczną czy analogiczną do liścia paproci. Odpowiedź uzasadnij. Po pierwsze, pojawia się czasownik operacyjny określ, który oznacza krótką, jednozdaniową odpowiedź. Po ustaleniu rodzaju struktur należy odpowiedź uzasadnić, czyli przywołać odpowiedni argument. Na początek przypomnijmy sobie ogólny plan budowy mszaków i paprotników. Elementy budujące gametofit mszaka to chwytniki, łodyżka, a na niej listki. Elementy budujące sporofit mszaka to stopa wrastająca w gametofit, bezzieleniowa łodyżka oraz zarodnia na jej szczycie. Sporofit paprotnika jest zbudowany z łodygi w formie kłącza, z której wyrastają korzenie przybyszowe. Posiada także liście. Teraz przypomnijmy sobie, czym są struktury homologiczne i analogiczne. Struktury homologiczne mają to samo pochodzenie, taką samą budowę, ale pełnią inne funkcje. Z kolei struktury analogiczne mają inne pochodzenie, a więc i inną budowę, ale pełnią taką samą funkcję. Przykładowa odpowiedź mogłaby więc brzmieć: Listek mchu i listek paproci to struktury analogiczne, ponieważ mają inne pochodzenie. Listek mchu wywodzi się z gametofitu, a liść paproci ze sporofitu, ale pełnią taką samą funkcję, jaką jest przeprowadzanie fotosyntezy. Mamy więc różne pochodzenie, listek mchu z gametofitu, liść paproci ze sporofitu, przez to różna budowa, stąd listek i liść, chwytniki i korzenie, łodyżka i łodyga, ale mamy taką samą funkcję, jaką jest przeprowadzanie procesu fotosyntezy. Dzięki, że obejrzeliście film do końca. Mam nadzieję, że rozwiał wszelkie wątpliwości i wzbogacił Waszą wiedzę, a rozwiązywanie zadań maturalnych będzie coraz łatwiejsze. Do usłyszenia w kolejnym filmie z serii Zorganizowana Matura. Jeśli odcinek Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, komentarz i koniecznie zasubskrybuj kanał, aby żadna kolejna lekcja Ci nie uciekła. Zajrzyj też na mojego Instagrama, gdzie znajdziesz liczne mnemotechniki i wiele wiedzy biologicznej do matury. Cześć!